Takim może ryzykiem jest dawać kobietom mikrofon, bo ja już się 3 razy podrywałem tak. Może pan wójt, poderwałem się. I tak szczerze mówiąc zapomniałem, co chcę powiedzieć. Przede wszystkim bardzo się cieszę, że dzisiaj mam wsparcie. Rok temu w Goleńsku, wchodząc na salę, to oblał mnie zimny pot. Panowie, ja tam sam byłem. I naprawdę nie mogłem się w ogóle skupić, bo tak się zastanawiałem, co się zaraz wydarzy, ale było bardzo fajnie, bardzo miło wspominam, ale z racji tego, że byłem sam, to też wszystko pamiętam, także bardzo, bardzo to też jest chyba plus. Natomiast chciałbym się przyłączyć przede wszystkim do Łucji, do podziękowań na ręce Łucji, ale na ręce wszystkich pań. Gmina Chąśno kołami gospodyń stoi. My zawsze możemy na Was liczyć, jesteśmy z Was dumni i naprawdę ta pomoc, która od Was płynie dla nas, dla gminy, dla mieszkańców, jest nieoceniona. Jesteście naszą wizytówką, jesteście praktycznie wszędzie, gdzie Was zapraszają, jesteście chętni, żeby po prostu uczestniczyć w wydarzeniach i bardzo, bardzo serdecznie za to dziękuję, bo to też serce rośnie, jak bierzecie udział w różnego rodzaju konkursach. Teraz byliście na dożynkach wojewódzkich, akurat KGW Przemysłów, przyjechały panie z nagrodą, także nie tylko są, ale też stanowią odpowiednią jakość. Życzę przede wszystkim udanej zabawy, tak jak Łucja powiedziała, jest czas na robotę, ale też... Słucham? No i znowu mi przerwałem. Jest czas na zabawę, ale też jest czas na pracę, ale też jest na zabawę, także bardzo się cieszę. Tutaj też trzeba podkreślić, zobaczcie, jak się ktoś zastanowi, kiedy była impreza w Wyborowie? Dawno. Ale to tylko dzięki zasłudze zarówno zarządowi Ochotniczej Straży Pożarnej, ale i paniom z kół gospodyń wiejskich, że wzięły i wzięli sprawy w swoje ręce, złożyli wniosek, dostali dosyć duże dofinansowanie, to był pierwszy etap. Ta sala zaczyna żyć, tętnić, ale to jest tylko budynek. Gdyby nie było ludzi, gdyby nie było pań, gdyby nie było panów, gdyby nie było chęci przede wszystkim, to można by tutaj budynek marmurami wyłożyć, nic by to nie dało. Także chciałbym też tutaj wszystkich tutaj może wieś Wyborów postawić za wzór, że oni tak dosyć późno się zintegrowali, tak dosyć mocno, ale naprawdę są efekty, ale chyba nie ma co stawiać za wzór, bo u nas na każdej wsi jest podobnie i naprawdę bardzo serdecznie Wam za to dziękuję. Życzę udanej imprezy i panowie mnie prosili, polecam później panów na przyszłość. Dziękuję bardzo.